Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery FC Barcelony. W dzisiejszym meczu rozegramy bardzo ważny mecz w Pucharze Króla, w półfinale Pucharu Króla dokładnie z Realem Madryt oraz meczyk bodajże z Athletic Bilbao, ile się nie mylę. Tutaj jeszcze widzimy, ustalamy skład na ten mecz. A dzisiaj postanowiłem zastosować troszeczkę inną formę, ponieważ z dogrywanym komentarzem zobaczymy, jak się to przyjmie, czy wam się to spodoba. Piszcie w komentarzach, czy wolicie tą z dogrywanym komentarzem, czy z komentarzem na żywo. Ja się na pewno do tego dostosuję. I widzimy, zaczynamy mecz na razie z Athletikiem Bilbao. Zaraz zobaczycie, czy mi się go uda wygrać. Od razu powiem, że grało mi się bardzo fajnie w tym meczu, przyjemnie. W ogóle z dogrywanym komentarzem dla mnie jest to lepsze, ponieważ ja się mogę bardziej skupić na grze, a kiedy mówię na żywo, tak jakby, to wtedy muszę się skupić też na tym, co mówię i to jest trudniejsze, więc wolałbym z dogrywanym komentarzem i pewnie coś takiego będzie częściej. No dobra, ale na razie jedziemy ze skrótami z tego meczu. I tutaj już widzimy pierwsza sytuacja, atakuje Barca, zagranie do Sturridge'a, Sturridge schodzi do środka, zamarkował strzał, schodzi do środka, strzela i bramkarz bez szans. Sturridge strzela swoją pierwszą bramkę bodajże w naszym klubie i mamy 1-0 w tym meczu już w 8 minucie, a więc szybko strzela bramka przez Barsę. Zobaczymy, jak to poszło dalej. Ale ogólnie, jak już mówiłem, grało mi się przyjemnie w tym meczu. I zobaczycie tego skutki. Tutaj już widzimy drugą sytuację. Susaeta na skrzydle. Wciąż on przy piłce. Susaeta zagranie do Gomeza. Ten ponownie do Susaety. Susaeta drybluje na skrzydle, schodzi do środka. Odgrywa do Gomeza. Ten strzela, ale na szczęście obok bramki Claudio Bravo. Następny atak to już atak Barsy. Tutaj akcję rozprowadza Suarez. Suarez obrócił się z piłką i faulowany brutalnie od tyłu przez Michela Rico. I tutaj sędzia dopatrzył się brutalnego faulu, tak jak ja, i dał Mikelowi czerwoną kartkę. Jak dla mnie zasłużenie faul od tyłu nieładny. A to już szansa Atletiku Bilbao. Lopez skrzydłem dośrodkowanie na głowę Aduriza. Ten strzela, ale nad bramką Claudio Bravo. Tym razem mamy już koniec pierwszej połowy. Do przerwy Barca prowadzi 1-0. Spokojny wynik dla nas. Prowadzimy i to jest najważniejsze. I jedziemy z drugą połową. Już pierwsza sytuacja Atletiku. Muniain. Muniain schodzi do środka, wciąż Muniain przy piłce, strzela, ale obok bramki. I znów atak Atletiku. Cisnął mnie trochę Atletik w tych pierwszych minutach drugiej połowy. De Marcos. De Marcos zagranie do środka do Iturraspe. Ten odgrywa do Aduriza, ale Aduriz na szczęście strzela w boczną tylko siatkę. I tu mamy już rzut wolny.
Zastanawiałem się jeszcze, czy nie mam jakiegoś koksa prawonożnego w składzie, który by mógł to bardzo mocno i celnie uderzyć. Ale zastanawiałem się nad Pogbą, ale miał za słabą celność, więc postanowiłem uderzyć Messi i mamy tylko słupek. I następny atak to już również atak Barsy. Suarez zagrywa do Pogby, Pogba do Sturridge'a, Sturridge faulowany w polu karnym i mamy jedenastkę, do której podejdzie oczywiście Leo Messi.
Messi, Messi czy Iraizoz, Messi czy Iraizoz, Messi. Lewy, tak troszkę w lewo, obok Iraizoza i bez szans bramkarz Athletic Bilbao. No i Barca prowadzi już 2-0 i to już wszystko zostało rozstrzygnięte w tym meczu. Już Athletic Bilbao nie ma szans na wygraną. I właśnie, koniec meczu, Barca wygrywa 2-0 z Athletic Bilbao. Pewne zwycięstwo, które na pewno się przyda w lidze.
Teraz czeka nas arcytrudny mecz z Realem Madryt. Zobaczycie zaraz, czy mi się go uda wygrać. Jak już mówiłem, w Pucharze Hiszpanii rewanż, tym razem na Santiago Bernabeu. Także to jest dodatkowe utrudnienie dla nas, ale jakoś nie grało mi się tamtą formacją nadzwyczajnie, więc postanowiłem zmienić na standardową, którą gramy często, czyli 4-5-1. Ta środkowa tak jest. I zmieniłem tylko skład, nie wiem dlaczego dałem Sturridge'a na szpicę, Messiego jako cofniętego, na skrzydła Neymar i Robben. I takim składem wyszedłem na mecz z Realem. Miałem ogromną nadzieję, że nam się go uda wygrać, że pokonamy w końcu Real, bo od dawna już żeśmy ich nie mogli pokonać. Więc miałem nadzieję, że teraz nastanie ten czas, że pokonamy graczy z Madrytu. I to my będziemy królować w Hiszpanii. I zaraz zobaczycie skróty z tego meczu. Tutaj jeszcze ćwiczenie treningowe. Fatalnie przeze mnie wykonane, jak widzicie, ale to jest nieważne. Jedziemy już z meczem. I tutaj widzimy jeszcze stadion Santiago Bernabeu. I rewanż właśnie w Madrycie to bardzo duże utrudnienie dla nas. Na Camp Nou przegraliśmy u siebie 3-2, no co było niezbyt dobrym wynikiem. Dlatego musimy się tutaj zrehabilitować z Realem i wygrać dwoma bramkami, żeby awansować do wielkiego finału Pucharu Hiszpanii. Jedziemy ze skrótami. Tutaj już widzimy pierwszy rzut rożny, cross, dośrodkowanie na głowę któregoś z graczy Realu. Jeszcze ktoś strzelał, ale zablokowałem ten strzał, jeszcze Benzema wpakował piłkę do bramki, ale oczywiście spalony. Następny atak to już jednak atak Barsy. Messi, świetny dribbling. Tutaj troszkę szczęścia po tym nieudanym zagraniu do Sturridge'a. Messi pakuje z główki piłkę do siatki i Barca prowadzi 1-0.
Troszkę było w tym szczęścia, troszkę było w tym przypadku, ale najważniejsze jest to, że wychodzimy na prowadzenie 1-0 i jesteśmy w dużo lepszej sytuacji od Realu na razie, bo jeszcze wystarczy nam jedna bramka do awansu do finału. Tutaj kolejny atak Barsy, znów Messi przedłuża głową do Sturridge'a. Sturridge strzela, ale Casillas broni. Następny atak, znów atak Barsy. Messi rozprowadza akcję, bo nie kto inny jak Messi oczywiście. Messi ładnie faulowany przez Pepe i będziemy mieli żółtą kartkę dla Pepe i rzut wolny dla Messiego. Tak naprawdę dobra, dobra naprawdę sytuacja, aby strzelić tego gola, aby wpakować po raz drugi piłkę do siatki Ikera Casillasa. No i zobaczymy, czy nam się to uda. Messi strzela, ale Casillas broni tę piłkę. I tak się zakończyła ta akcja. <coughs> Sorki. Tutaj dośrodkowanie Arbeloa, dośrodkowanie na głowę Benzemy, ten strzela w poprzeczkę, a więc sporo szczęścia teraz mieliśmy. I mamy koniec pierwszej połowy. Do przerwy prowadzimy 2-0, 1-0, przepraszam. No i jeszcze potrzeba nam jednej bramki. Tutaj mamy zmianę w drużynie Barsy. Pogba na boisku za Sergio Busquetsa i atak w pierwszej połowie, już pierwszy. Messi strzela, ale mamy tylko słupek. Niedobrze się to zaczęło. I teraz kolejny atak Barsy. Zagranie do Sturridge'a. Sturridge strzela, ale broni z łatwością tą piłkę Casillas. Dośrodkowanie Messi na głowę Pogby. Pogba strzela obok bramki niestety. I kolejny atak Neymar. Neymar schodzi do środka, strzela, ale Casillas ponownie broni piłkę. No i teraz atak Sturridge. Sturridge rozpędził się, Sturridge zgubił piłkę, teraz ciągnięty za koszulkę przez jednego z graczy Realu, bodajże przez Ramosa. I tutaj mamy zmianę jeszcze Luis Suarez na boisku za Sturridge'a. Messi oczywiście podchodzi do tego rzutu wolnego, Messi strzela, ale prosto w mur. I tutaj Neymar głową przedłuża do Suareza, ten zagrywa do Messiego, Messi schodzi do środka na lewą nogę, strzela i Barca prowadzi już 2-0. I w takiej sytuacji to my awansujemy do finału Pucharu Króla, Pucharu Hiszpanii, a więc jesteśmy bardzo w komfortowej sytuacji. Teraz już tylko nie możemy sobie dać stracić tego gola, no bo wtedy to Real będzie bliżej tego finału. A tu już mamy kolejny atak, atak Barsy, zagranie do Suareza, Suarez, ten wejście smoka i strzela bramkę. Przed chwilą miał asystę po wejściu, a teraz od razu bramka, naprawdę wejście smoka Suareza. I to między innymi dzięki niemu awansujemy do tego finału. Oczywiście możecie się tego spodziewać, ja wam już to uprzedzę fakty, bo i tak już byście to wiedzieli.
I zaraz po wznowieniu gry przez graczy Realu Iniesta dopada do piłki. Wciąż Iniesta z zagraniem do Messiego, Messi odgrywa do Iniesty, ten dośrodkowuje, nie dotknął do piłki głową Suarez, ale teraz jeszcze ładniej z przewrotki pakuje po raz czwarty piłkę do bramki Casillasa. I to już był koniec, to już był knockout. Real może zapomnieć o tym finale, a my możemy się właśnie z niego cieszyć. Naprawdę fajnie, fajnie wyszła ta akcja, ładne wykończenie Suareza z przewrotki. Byłem zachwycony tym uderzeniem, chociaż gdyby była wyżej, byłoby to bardziej efektowne. Tutaj jeszcze mamy ostatni atak Realu w tym meczu. Zagranie Jamesa Rodrigueza do Hernandeza, ale ten strzela nad poprzeczką. I tak się kończy ten mecz. Wygrywamy 4-0, łatwe zwycięstwo z Realem. I to my awansujemy do Pucharu Króla. Ja się z wami żegnam serdecznie. Na razie, cześć!